Hello there wszystkim. A więc wygrał odcinek, co będę nagrywać w tym roku. No cóż. Nabijajcie wyświetlenia, zanim przejdę do filmu, nabijajcie wyświetlenia, subskrybujcie kanał, kto tego jeszcze nie robi, niech da łapę w górę. A ja będę wiedzieć, czy robić następne odcinki, czy też nie. A więc zaczynamy. W tym roku na pewno będę chciał nagrywać poza nauką będę chciał nagrywać na pewno ciekawostki sportowe, jak będą jakieś ciekawe ciekawości wojenne, piszcie, czy chcecie, czy nie. Na pewno nagram jeden albo dwa odcinki specjalne FS19, jak starczy, jak będzie czas. Na pewno nagram kolej, będę nagrywał kolej, tylko muszą być, tylko nabijajcie wyświetlenia i łapy w górę. Będę wiedzieć, czy to nagrywać. Na pewno jak się pojawią burze, będę nagrywał ostrzeżenia, burze w terenie, konwekcje oraz prognozy. I na pewno chciałbym nagrywać również jakieś śmieszne filmiki, ale to pod warunkiem, jak będzie czas. Nabijajcie wyświetlenia, subskrybujcie i widzimy się wkrótce. Cześć!